Polskie monety przyzdobione są ornamentami z liści dębu. Tylko czy liście te należą do rodzimych gatunków? No, otóż nie. Na rewersach znajdują się liście gatunku obcego, dębu czerwonego Quercus rubra. Został on sprowadzony do Europy w osiemnastym wieku z Ameryki Północnej ze względu na swoje walory ozdobne. Obecnie uważa się jednak, że to gatunek inwazyjny, czyli taki, który zagraża rodzimej florze, w tym rodzimym gatunkom dębów. No ale jakie to są te rodzime gatunki? To dąb szypułkowy Quercus robur oraz bezszypułkowy Quercus petraea. Jak więc je rozróżnić? Liście dębu czerwonego są ostro zakończone, zaś liście rodzimych gatunków mają bardziej zaokrąglony kształt. Żołędzie, czyli owoce dębu, u dębu szypułkowego osadzone są na cienkiej, wydłużonej strukturze, zwanej właśnie szypułką. U dębu bezszypułkowego taka struktura nie występuje, a żołędzie wyrastają bezpośrednio z gałązek. Dąb w kulturze europejskiej symbolizuje siłę, długowieczność i mądrość i zapewne idea nawiązania do tej symboliki przyświecała umieszczeniu jego liści na monetach. Czemu jednak zdecydowano się na gatunek obcy? Nie wiem. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Na polskich monetach powinny być polskie symbole, czy jest to przesadne czepianie się? Podzielcie się w komentarzach i obserwujcie, by dowiedzieć się.